Województwa podkarpackiego. 3, 4, tniemy.
Sukces całego zespołu, tak? I to jest bardzo ważne. Dumny z tego, że i zachwycony także, że kiedyś ktoś podjął decyzję, mówię tu o marszałku województwa, że podjął decyzję o tym, żeby coś takiego zrobić. Bo myślę, że wiele osób sobie nawet nie zdaje sprawy z tego, jak ryzykowne było to przedsięwzięcie i jak ryzykowna była to decyzja, tak? A więc ogromny szacunek dla pana marszałka, ogromny szacunek dla pani minister.
Byłem przy tworzeniu tego projektu jako Zarząd Województwa Podkarpackiego, bo już jestem 8 lat w zarządzie województwa, podejmowaliśmy decyzję o utworzeniu Podkarpackiego Centrum Innowacji, a wiemy, że ta firma, to przedsięwzięcie było związane z projektem, dużym projektem, którego właścicielem, ale też pomysłodawcą jest samorząd województwa podkarpackiego.
Bardzo chciałbym, żeby młodzi ludzie tutaj znaleźli właśnie to, co im potrzeba, żeby tutaj mogli spełniać swoje marzenia, rozwijać swoje zainteresowania, umiejętności.
Ulubione miejsce? Ja myślę, że trzecie piętro. Na trzecim piętrze tak naprawdę klimat jest taki chilloutowy, bardzo bym powiedział. Tam można spokojnie pomyśleć, spotkać się, porozmawiać.